Czarny płyn spływał po jej nogach. Kobieta spuściła głowę. Widząc ten przerażający widok, poczuła dezorientację. Zrobiło jej się niedobrze i próbowała zawołać swojego psa. Ale Doberman nie odważył się podejść. Podczas pracy uczucie mdłości narastało. Kupiła test ciążowy. Wynik ją zszokował. Musiała zaakceptować rzeczywistość i udała się do szpitala. Lekarz ją zbadał i wyraźnie zobaczył dziecko w jej łonie. Zalecił, by zatrzymała dziecko, ale wydarzyło się coś dziwnego. Jej brzuch nagle wyglądał, jakby była w ósmym miesiącu ciąży. Włosy zaczęły wypadać bez powodu, a nawet zęby zaczęły jej wypadać. Zadzwoniła do lekarza po pomoc, ale ten tylko powiedział, żeby nie panikowała. Poszła na basen i wydarzyło się coś strasznego. Zaczęła krwawić podczas pływania. Woda zrobiła się czerwona. Inni tak się przestraszyli, że nie odważyli się wejść do wody, ale ona nic nie czuła, dopóki nie wynurzyła się na powierzchnię. Wtedy zrozumiała, że coś jest z nią nie tak. Po powrocie do domu obcięła włosy i wyrwała sobie zęby. Ale dziwne rzeczy się nie skończyły. Nagle zaczęła jej lecieć krew z nosa. Zemdlała ze strachu. Kiedy się obudziła, była już w szpitalu. Ale lekarze nadal nie potrafili znaleźć przyczyny. Pełna wątpliwości i desperacji próbowała uciec, ale lekarz przywiązał ją do łóżka. Szamotała się. Lekarz podał jej zastrzyk uspokajający. Zasnęła w kilka sekund. Gdy znów się obudziła, nadal była przywiązana do łóżka. Chciała się uratować. Mocno potrząsnęła łóżkiem, zrzuciła obraz ze ściany i przecięła linę kawałkiem szkła. Udało jej się uwolnić. W drodze na zewnątrz odkryła główną siedzibę. Okazało się, że obrazy z U S G były nagraniami. Zrozumiała, że coś było nie tak z dzieckiem. Udała się do prywatnej kliniki. Po badaniu lekarz próbował ją uspokoić, ale po chwili wyglądał, jakby zobaczył coś przerażającego. Lekarz odwołał zabieg i wyrzucił ją z kliniki. W tym momencie poczuła ból brzucha i musiała urodzić sama, na wsi. Zabrała dziecko do domu i włożyła do wanny, żeby je wykąpać. Ale wydarzyło się coś dziwnego. Usta dziecka zaczęły się wykręcać.